No i stało się, prawie jak w zegarku i jak co roku. Oczywiście uprzedzałam kilka tygodni, a nawet kilka miesięcy temu, że to zawsze pod koniec sierpnia zawsze pada ta oficjalna deklaracja o tym, kto ostatecznie dostał się do programu, ale w tym roku zaskoczeń raczej nie ma. Większość z was wiedziała, że tak będzie, choć nie powiem, marzyliśmy o Macieju, którego żonie niczego nie będzie wolno, ale Maciej chyba nie dostał zbyt wiele listów. Taki peszek. W każdym razie kilka tygodni temu chciałam zrobić film o tym, jak Patomati z poprzedniej edycji programu ogłaszał na swoim Instastory, że Emil, jego powiedzmy kolega, który również starał się o serce kartoflanej księżniczki, a teraz kandydował do jego ósmej edycji jako rolnik, dostał się niby do programu, ale Patomati nie może zdradzić, czy znalazł żonę, dlatego właśnie w środku wakacji Patomati szukał mu dziewczyny w Sopocie. Bardzo to brzmiało prawdziwie i wcale nie było w tym niczego dziwnego, typu że ktoś, kto miał być uczestnikiem nowej edycji, tuż po nagraniach szukałby dziewczyny w Sopocie, zwłaszcza u boku Patomatiego, co dało nam ostateczne potwierdzenie, że były uczestnik programu nie stanie się nowym uczestnikiem ósmej edycji. Później było już łatwo. Zresztą chyba w zeszłym miesiącu informowałam was o pierwszej potwierdzonej uczestniczce Elżbiecie, która tym samym będzie najstarszą rolniczką w historii programu, choć wśród uczestników obu płci byłaby może gdzieś w połowie. Po prostu według produkcji dotychczas starsi panowie z gospodarstwem bardziej zasługiwali na żony niż kobiety w ich wieku. Co z tego, że statystycznie kobiety żyją dłużej, a starsi rolnicy nigdy nie znajdują żon w programie, ważne, że zawsze robią jakiś kwas. Oczywiście wczoraj produkcja potwierdziła nasze doniesienia o tym, że to Elżbieta będzie uczestniczką nowego ósmego sezonu, ale mówiłam, że informacje mamy z tak zwanej pierwszej ręki. Z opisu na fanpage'u dowiadujemy się też, że to Elżbieta będzie najstarszą uczestniczką tej edycji, choć jeden z uczestników jest niemal jej równolatkiem. Trudno wyobrazić sobie, że to Elżbieta miałaby być na przykład Józefem tej edycji, bo szukając o niej materiałów znaleźliśmy same pochwały, to od sołtysa, to od sąsiadów i tak dalej. Ale wiadomo, najlepsze rzeczy wychodzą w czasie emisji. W każdym razie Elżbieta prowadzi ekologiczną plantację truskawek, a jej pasją jest ogród i kwiaty, to na łonie natury czuje się najlepiej.
Elżbieta jest matką trójki dzieci, z których dwójka założyła już swoje rodziny, najmłodsza córka zaś studiuje i wspiera mamę we wszystkich jej decyzjach. To podobno najmłodsza córka namawiała Elżbietę na udział w programie. Jak pamiętamy z wizytówek, jednym z warunków, jakie postawiła Elżbieta swojemu przyszłemu partnerowi, jest to, że ma być od niej wyższy, a to nie będzie jakoś szczególnie trudne, bo ma metr sześćdziesiąt cztery wzrostu. Jak już wspomniałam, produkcja nie zaskoczyła i w ósmej edycji zobaczymy oczywiście dwa pewniaki, czyli Kamilę i Stanisława, a o każdym z nich jest oddzielny film na tym kanale. Na fanpage'u Rolnika napisano, że Kamila ma dwadzieścia osiem lat, uwielbia podróżować, bawić się i tańczyć. Że podróżować to wiemy, bo przecież zdążyła w tym roku zaliczyć Baleary. Jak wiadomo, Kamila jest pieczarkową baronową, a jej rodzina ma wiele intratnych biznesów, w których udziały ma również Kamila. Tutaj po raz pierwszy będziemy chyba mogli zobaczyć jakichś męskich gold diggerów, którzy oglądając jej wizytówki już w myślach liczyli pieczarki w kilogramach. Co prawda raczej niewielu widzów zakłada, że Kamila faktycznie szuka w programie męża, ale kto wie, może to właśnie ona nas zaskoczy. W każdym razie od wizytówek nie zaniechała aktywności na Instagramie, nie ukrywa się i regularnie dodaje zdjęcia, zwiększając tym samym swoje zasięgi. Tutaj może paść jakiś faktyczny rekord. Drugim pewniakiem był oczywiście Stanisław, który po wyznaniu, ile ma wzrostu i kadrach jak wchodzi do odrestaurowanego dworku, w którym mieszka, nie pozostawił wątpliwości, że zgarnie męski rekord listu w tym sezonie, bo ogólny rekord rekordów prognozowany jest na Kamilę. Tutaj nie ma chyba większych wątpliwości, że to właśnie u niej padnie rekord listu w programie, który do tej pory wynosi lekko poniżej czterystu listów. W każdym razie wracając do Stanisława, na fanpage'u napisano, że ma dwadzieścia sześć lat, co w sumie wiedzieliśmy po wizytówkach, jak i to, że ma metr dziewięćdziesiąt pięć wzrostu i niebieskie oczy. Dowiedzieliśmy się za to, że Stanisław ma ciemne włosy, co dla niektórych jest szczerym zaskoczeniem, bo wydawał się taki bardziej łysy. Dobrze, że rolnik zawsze przychodzi z pomocą. Pasją Stanisława jest lotnictwo, nie wiadomo czy planuje kupić samolot, czy w wolnym od pracy na gospodarstwie rodziców czasie zamierza dojeżdżać do najbliższego lotniska i zostać pilotem rejsowym. Wiadomo natomiast, że Stanisław był zaręczony i rozstał się z byłą partnerką z powodu innej wizji przyszłości.
Wbrew pozorom to częste przyczyny rozstania, aczkolwiek jak możecie wiedzieć z mojego filmu na jego temat w tej niby byłej relacji jest sporo nieścisłości i może z tego wyjść całkiem dużo kwasu w nadchodzącym sezonie, chyba że Stanisław w ostatnich miesiącach, kiedy to ukrył wszystkie swoje profile w mediach społecznościowych, ogarnął temat i posprzątał. No ale tego dowiemy się zapewne w najbliższych miesiącach. Poza tą oczywistą trójką uczestników ósmej edycji programu, o których oczywiście wszyscy wiedzieliśmy, w sensie ja wiedziałam i nie ukrywałam tego przed wami w żaden sposób. Jest jeszcze dwóch uczestników, co do których były wiadomo jakieś tam wątpliwości, chociaż sądząc po waszych komentarzach pod filmami raczej niewielkie, bo poza Elżbietą, Kamilą i Stanisławem w ósmej edycji zobaczymy jeszcze najstarszego i najmłodszego kandydata z wizytówek. Ten najstarszy niemalże równolatek Elżbiety, pięćdziesięciopięcioletni Krzysztof z Mazur, również posiadający trójkę dzieci, jak możecie pamiętać po wizytówkach zapewniał w nich, że wiek nie gra roli, o ile jego kandydatki będą młodsze. Pewnie już domyślacie się losów Krzysztofa w programie po takich deklaracjach. W każdym razie na fanpage'u produkcja zapewnia, że Krzysztof jest po rozwodzie, ale czuję, że tak wiele mógłby zaoferować drugiej osobie. Do tego podobno ma ogromne poczucie humoru i emanuje pozytywną energią, a ludzie w komentarzach twierdzą, że jest przystojny. Krzysztof akurat nie jest większym zaskoczeniem, ze względu na wiek i wyznania w wizytówkach było prawie pewne, że bez względu na ilość listów produkcja go przeforsuje do czołowej piątki. O ile co do Krzysztofa nie mieliśmy wątpliwości, o tyle dwudziestotrzyletni Kamil z Lubelskiego jest trochę zaskoczeniem, chociaż statystycznie dawno nie było nikogo młodego, a chyba nigdy nawet tak młodego, więc szanse, że pojawi się w telewizji we wrześniu, były duże. Ponadto Kamil wydawał się, przynajmniej w wizytówkach, bardzo samodzielny i zdecydowany. Kamil odziedziczył gospodarstwo po dziadku, co prawda skończył szkołę górniczą, ale zdecydował się na rolnictwo. W przeciwieństwie do chociażby Stanisława wydaje się, że to chłopak faktycznie sprawuje pieczę nad tymi sześćdziesięcioma hektarami zboża. Z fanpage'a dowiadujemy się, że jego pasją są zabytkowe motocykle i stara się ćwiczyć i dbać o siebie. Nie wiedzieć czemu wszyscy trzej mężczyźni wyglądają na oficjalnych zdjęciach, jakby byli w podobnym wieku, chociaż Krzysztof jest ponad dwukrotnie starszy od Kamila i Stanisława. Panie natomiast wyglądają pięknie. Jak myślicie, czy ta edycja Rolnika ma szansę przebić pozostałe pod względem szoku i skandali, a może szykuje nam się nudna, spokojna edycja? Jakie są wasze typy? I najważniejsze pytanie, pisaliście do kogoś z tej piątki list? Jeśli tak, musicie koniecznie dać znać pod filmem, z nami wasze sekrety będą bezpieczne. Znak pokoju i bye bye.